Siemaneczko, z strony Polskie Gospodarstwo. Jesteśmy na kolejnym odcinku z... Już znaleźliśmy nazwę na tą serię i ona się nazywa Nasze Okolice. No i jest ze mną Kazik. Kazik, o, Kaziu. Inaczej znany Jaski YouTube. I tak dalej ciągniemy żniwa i tak jedziemy z Perkinsem sprzedać na skup. Tutaj ładnie, pięknie. Nie? I no. A ty wsiadaj do Bizona i jedź do tego. A nie, bo tam miałeś jeszcze tam dojechać, jechać tam gdzieś do tego, nie? Jak to się nazywa? Do sąsiada, bo coś tam chciał. Dobra, a my już jedziemy. Bez opierdzielania się. A, ja złą stronę skręciłem, dobra. Bo najpierw odstawię przyczepę. No co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I co, wpadajcie na kanał Jaskiego, bo tam właśnie było koszenie tego rzepaku pięknego. Co tu jest na przyczepie. Więc tam zapraszam mega. No i co? Teraz jedziemy na pole. No, już tam trąbi, nie? Dobra, już tu. Zbaczam ci. Zbaczam i no. Jedzie, jedziesz, jedziesz. Dajesz. Dajesz. Kurde, dobra, wiecie co? Wiem, że to nie będzie realnie, ale na czas odcinka wiem, że to nie jest realnie, ale po prostu muszę, bo tak by tylko przedłużałoby to odcinek. A nie chciałbym tego, żeby no długi był. Kurde. Ajajaj. Chwytamy i do przodu, dobra. No, nic z tego. Ajajaj, ale teraz ja odwaliłem, nie? Manianę. Ja manianę odwaliłem. Ja. Co to za jest? No nie. Maniana odwaliłem manianę. No co no.
Dobra. Teraz już powinno być git. Zostaw mi już to. Dobra. Czemu nie chcę jechać? O co chodzi? Ja w ogóle nie mogę ruszyć. Yeah.
Ja nie mogę wejść do mana.
Dobra. Dobra, chyba już mogę. O, dobra, już ruszę. Dobra, jednak lecimy drugą stroną. Troszeczkę dłuższą trasą. Albo...
Wejść. Do mana naszego.
No. Ale co?
Nie umiem wejść do naszego mana.
Ale po co?
No bo jadę i
Ale po co? To jest na następny odcinek, nie? Tam do ciebie. Tu jedź kosić pszenicę. Bo to jest tam, no... Dobra. Weź już koś pszenicę, bo już powiem, że no... Mi się przydało, bo po co mam przedłużać tylko odcinek. A do roboty jest full. No jak widać, ta nasza duża przyczepa już jest zapełniona. Łe, Jerynio. Dobra. Dobra. Dobra, dajesz, dajesz. Z rozpędu. Dobra. Da radę. Da radę, kurde. Dajesz, Perkins, dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz, dajesz, dajesz. Dasz radę, dasz radę. Damy radę? Tak, nie, damy rady. Jej. Dobra. Dawaj, dawaj, Perkinsik. Perkinsek, dawaj, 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 dawaj. No to jest...
To jest chyba jakiś żart. Ani w tą, ani w tą nie podjedziemy. Dobra. Jeszcze bardziej realnie nie robię, ale...
Przyjechać traktorem?
Nie, nie musisz. Ja już sobie poradziłem.
Przeciągnąłeś.
No, czypek, no nie daje rady. No ale to się nie ma co się dziwić, bo to jest jednak duży zestaw. Tylko szkoda, że nie podjeżdża pod te górki. Taka przyczepka. Dobra. Tutaj ten. Dobra. Nie no. Za to powinniśmy dostać co najmniej 15 tysięcy. I dobrze, bo kurde, by się przydało trochę, nie? Pieniążków. Przydałoby się pieniążków. Pieniążki przydadzą się. Jak tam już jedziesz? No to widzę, że już...
No, już jestem na polu prawie.
No ładnie już tam ciśniesz, ładnie, ładnie.
Najgorzej.
Ja jestem w połowie trasy też.
Pojadę polną ścieżką. Na ten header o byle co zahaca. Zahacza.
Mhm. Nie no, ja już mam bliziutko wręcz, bym powiedział. Potem te całe zestawy wszystkie.
Ej, teraz ja mam tak, wiesz, że nie żeby coś, nie?
No.
Tylko jak ja zacząłem cię promować, nie? Na odcinkach, to ode mnie ludzie...
No.
Sorry. Bo ode mnie ludzie uciekają, a do ciebie wchodzą, nie?
Tak?
No, nie widziałeś, ile masz subskrypcji, ile ja?
No, ja mam 53.
No. A ja 52, 51.
Dobra. To wbijajcie to do Jaski YouTube. No tam subskrypcję dawajcie, bo widać, no już trochę go przegoniłem. A wiesz, kolegom trzeba pomagać. A jedź na 95, nie? Jak tu patrzę.
Dobra, <laughs> ale nie patrz na mapy, chłopie.
Dobra.
Ja przez pola jadę.
Już nie patrzę, nie patrzę.
Bądź najlepiej chudy.
O, a. Ja. Do głośników mi się przyczepiły mi się włosy. I tak jak teraz oderwałem, to tak mnie bolały. Znaczy od słuchawek, nie od głośników.
No. Nie no, ten trzypek to tak leci. Jestem na razie z niego zadowolony, ale powiem, że już my nawet z Jaskim planujemy już troszeczkę większego. Troszeczkę większego, ale to już w późniejszych planach.
Będziemy mieli więcej pieniążków.
No, najpierw musimy ogarnąć...
Na razie te 5000 to tak. A sprawdziłeś ceny?
Ogarnąć musimy... Co?
Sprawdziłeś ceny, jakie są? Najwyższe?
Tak, sprawdziłem.
To git. Chociaż że spadają, to tam jedź, nie?
Dobra. No, jestem już bliziutko, bym powiedział. W ogóle to już jest 10 minut od odcinka, nie? A ja dopiero jadę do sklepu. I wiesz co? Jak ja już tam dojadę, wysypię, to pojedziesz już na pole, dobra? A ja będę se dalej kosić, żeby no... Żeby jednak to też długo nie trwało te wożenie. A na pewno chciałbym sobie pokosić sobie bizonkiem. To... Więc... Dobra,
95 nie robiliśmy oprysków.
zamkniemy drzwi, bo wieje.
Na 95 nie robiliśmy oprysków.
Robiliśmy, ale
No.
jak coś to sorry, że tak długo nie było odcinków, ale przez moją głupotę zepsuł się serwer i to wszystko naprawiałem. No i musiałem naprawić wszystko i po prostu tam było opryskane, ale te musiałem naprawić i
To teraz ajajaj.
tak naprawiłem, że no tyle ile mogłem, o, tak powiem.
Do pół pola pojechałem i dopiero 10%.
<clears throat> O Boże, ale tam będziemy musieli się spieszyć.
Tak to chociaż powinno być 30%. 20.
Jo. I to my naprawdę to my z tej pszenicy też zarobimy, ale też musimy se coś zostawić, nie? Tej pszenicy. Dobra, już jesteśmy na skupie. Dobra, wjeżdżamy na pełnej.
Dobra, i teraz.
Na słomę robić.
No na słomę, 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 tak. Dobra.
Poprosuje się i da się świniom.
Ale pieniążki teraz lecą, nie?
No, 10 tysięcy, 12.
O.
Jeszcze z pszenicy trochę polecam.
Piękne pieniążki.
Jeszcze trochę z pszenicy polecam.
Piękne.
To dużo polecam z pszenicy.
No, co za to kupimy świnki, nie?
No ty od razu możesz jechać po tamtą przyczepę, nie?
Łe, chwila. I po jaką przyczepę?
Tamtą drugą. Po tamtą małą, czy masz przyczepioną tą małą też?
Nie, ale to musimy zostawić sobie do świnek, nie? Miały co jeść.
Ale nie tą małą, tą co tam odczepiłeś chyba.
No.
No to weź ją.
Aha, ale ona nie jest odczepiona, ja z nią jechałem.
Aha, aha, no dobra.
Z obydwoma.
No to daleko.
Dobra, daj mi trochę pokosić. Teraz wsiadaj do 3PK i pojedziesz. A ja se wsiądę, pozwól, że se wsiądę już do bizonka. Dobra. Wejdź do pojazdu.
Jadę najpierw go zatankować.
Mhm. Teraz za te pieniądze to możemy dosłownie szaleć.
Trochę ciężko ma. No, trochę ciężko ma.
No.
Trzeba
Jak coś, to nie patrzcie na te kwiatki, bo na szybko jeszcze ogarniałem ten serwer, to w ogóle na to nie patrzcie.
jedną głupią modyfikację.
Dobra. Dobra. Nie no, to...
Ja muszę kończyć o 22, nie?
Co?
Ja muszę kończyć o 22, więc te pole tak za bardzo nie skocimy, nie?
No wiem.
To tak koło, nie? A jest 21:40.
Brawo. No tak, ja nie chcę też za długiego filmu, to akurat się wyrobimy.
No, ja na przykład nagram w innej serii, stworzę na przykład coś.
No, wpadajcie do Jaski. On też będzie miał jakieś filmiki z nowej serii, bo u mnie może się pojawi seria, ale jedna już odchodzi, a to z tego powodu, bo nie mogę odpalić i po prostu nowa dochodzi, bo po prostu nie mogę za Chiny odpalić serwera i po prostu będę zmuszony zrobić nową serię.
Napiszcie, ile osób, nie?
No.
Bo też, żeby oni też zadecydowali, w ile osób, jak ona nagrywa.
W dwie. W dwie. Będziemy takie po sąsiedzku bym powiedział. Takie.
Dobra, ja już mam 30%, nie? Już jedziesz?
Ja już jadę, już jadę. Tylko jeszcze spróbuję zatankować tą bryczkę, bo mam mało paliwa.
Ale nie masz w ogóle po drodze tego.
Stację.
No. Od razu przyjeżdżaj tu do mnie, bo
Dobra.
ty się nie wyrobisz. Ja będę miał już szybko pełno.
No, no kurde. Ile masz?
I się nie wyrobisz. Ja?
Ile masz?
Ja już mam 35%, ale jadę 9 na godzinę.
No.
9,8.
Ja już jadę.
To wiesz. Tum, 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 tu, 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 tu.
A no kurde.
Nie no, dużo będzie tej słomy, ale ja za to się cieszę. Bo na pewno zawsze można jakąś...
Ja bym zatankował, bo mało paliwa.
No dojedziesz. Na pewno.
Najwyżej ci zostawię przyczepy.
No tak, i pojedziesz samym ciągnikiem.
No, będzie szybciej, o wiele szybciej.
Mhm. No bo kurde, powiem, że...
Tak raczej zrobię.
Mhm.
Bo jedna kreska została.
I tak, i na tą małą przyczepę, tą co masz z tyłu, to sobie zostawimy je do świnek, nie?
No.
A tą tu...
Ja bym dał tam te ziemniory. Będą właśnie coś z ziemniorami.
Co z ziemniorami?
No.
Będą tego zbierane. Nie?
Kiedy?
O, jak będzie jesień. Jeszcze trochę. Dopiero są żniwa. Lato. Trzeba się nacieszyć tym, że trzeba pozbierać słomę. O.
No.
Potem kukurydzę skosić.
A dałeś słuchanie roślin?
Co?
To wyłącz, bo te ziemniory zaraz zdechną. To wyłącz słuchanie.
Nie. Ja już wyłączyłem.
Aha, no to git.
One nie zdechną, nie martw się.
Ja już jadę.
Ja już mam 50%, nie?
Tak akurat do końca dojedziesz, a ja już będę w połowie drogi.
No, to widzisz. To jeszcze se objadę jeszcze raz.
Już nawet tak jestem.
Albo zrobię poprzeczniki.
Poprzeczniaka.
Mhm. Poprzeczniaka zrobię.
No, poprzeczniaka zrobisz.
No i widzisz. I glanc.
Dobra, ja już dojeżdżam prawie. Ja będę skręcał. Ja chyba... Dobra, no ja myślałem, że nie mam światła włączonych. Nie, ja się tak przestraszyłem. Przerwie kolejnego dnia.
Dobra, jesteśmy już po przerwie. No, już wszystko ogarnięte. Dobra, odpalamy bizona. W sumie po krótkiej. Czy to była krótka przerwa? Oj. My to jeszcze nagrywaliśmy przed moim wyjazdem. A potem już nie było czasu tego nagrać, nie? O ja. O, podjeżdżasz? Dobra. Zaraz wysypię. Jeszcze przejadę w drugą stronę. Tym bizonkiem. 60% mam, no. Dużo. Dobra. Sypiemy na tą tylnią, nie? Jak coś.
No, no, no.
W ruchu wysypiemy, dobra?
Znaczy, weź jeszcze zrób takiego poprzeczniaka.
Dobra. Tu możesz w sumie przyjechać już ciągnikiem. I na tylnią.
Dobra. Jak powiesz, będziesz miał 90%, to podjadę.
Dobra. Jak będę miał 80, bo już będę tam na końcu raczej.
Sprawdzić, co tam jest z przodu. Słup, uważaj. Jakoś musisz go ominąć. Z tej strony, tak.
Omień.
Jedź tu, zakręć jakoś.
Nie, tu trzeba od drugiej strony. To chyba trzeba od drugiej strony.
Ten słup przeszkadza. Ja tu zrobię taką wielką ten.
No.
Tu zaznaczę, że tu jest ten słup. Bo to takie małe.
Dobra.
Uważaj, uważaj, bo urwiesz.
Ja nie wiem.
Urwiesz, urwiesz! Do tyłu jedź. O, dobra, no. Jedź, ja będę patrzył. No, na razie wszystko. Dobra, jedź. Wszystko raczej będzie git.
Dobra.
Dobra, jest git.
Dobrze.
Ile procent?
70.
Ile?
70.
Dobra.
<clears throat> Ale kurde, ten bizonek, no. Petardinio żniwa, nie?
No, w następnym odcinku to chyba będzie u mnie albo chyba u polskiego gospodarstwo przywóz sieczkarni. Przystawki do kukurydzy pod bizon.
Zobaczymy. Jeszcze. No u ciebie będzie to raczej, chyba.
Dobra.
Nie wiem. Zobaczymy. Jak to będzie.
No już podjeżdżam. Lecę już.
I tak w ogóle wam dziękuję za już 64 subskrypcje na moim kanale, bo no przez ten czas, w którym mnie nie było, gdy byłem na wakacjach, no to zrobiliście furorę.
Dobra.
No 64 subskrypcje to naprawdę jest dużo. No. A jeszcze, ja nie no, zrobię jeszcze jedno okrążenie. Dobra, już możesz przyjeżdżać, nie? Zrobię jeszcze jedno okrążenie i będziemy kończyć.
No, już jadę, już jadę, już jadę.
Bo nie chcę za długiego odcinka. A potem jeszcze sobie tutaj dokosimy.
Ile on będzie miał
Ale co?
ten film?
Nie wiem, z 40 minut około. Dobra. Już jestem na końcu. Nikt nie jedzie. Będzie trzeba tu jeszcze spresować. O Jeryniu.
Tylko teraz prasę trzeba kupić. Tyle nowych nabytków teraz będzie.
No. O. Zobaczymy.
Znaczy tyle. Będzie tylko jeden, bo presant. A wypożyczymy. Już tak trochę wam spoileruję. Odcinek kolejny.
No.
Raczej.
No prasę będziemy kupywać, nie? Sitmę chyba raczej.
No.
Dobra.
Zobaczę, jakie są.
Już jedziesz?
Idziemy. No jadę. Owijarkę nawet mamy, to będzie git. No.
Ale owiarki nie potrzebujemy, nie, bo nie mamy krówek, to więc.
No. No i mamy jeszcze owijarkę. Ło, ma ciężko. <gasps> Ale ma ciężko. Kopię się, chodź zobacz.
Dobra, weź to przeciągnij, <clears throat> bo już. Weź to przeciągnij. <clears throat> Nie, nie będę.
Dobra, walczy, walczy. Prawo, lewo daje koło, walczy.
To tym bardziej nie wyjedziesz, wiesz?
Nie, prawo, lewo daje kółka. Wyjedzie, wyjedzie chyba.
Dobra.
Dobra. Odczepię tylko tylnią przyczepę. I wyjedzie chyba.
Dobra.
Dobra, do tyłu dam. I do przodu. Albo...
Dobra, jedzie, jedzie, jedzie. 90% już mam, nie?
Dobra, ja się tu zakopałem, chłopie.
Weź już przeciągnij to, chwila.
Dobra, ale ja już wyjechałem, bo odczepiłem wszystkie przyczepy. Bo odjechałem do przodu i jest git już. Już jadę. Jest git. Dobra. Odczepiam tą tylnią.
No, no, dobra.
Dobra. Jadę. No szkur!
Co się stało?
Za mało mocy ma ten trzypek.
No co? Chwila, już ci dam tu strongmana. Jakiś był silny.
Dobra, jedzie. Dobra, tylko nie mogłem tą tylnią podpiąć, bo od razu się zakopywał. Ale dym! Ale dymy! O, ciśnij!
Jak coś to ma już... No weź se już.
Ale dymy! O, pojechał! W jednym miejscu się tak kopał. A jest ugniatanie roślin?
Nie, chyba nie. Czekaj. Dobra, jedź. Bo już mam 98.
Dobra, nie ma. To gdzieś przejadę tam przez te pole.
99 mam.
Już jestem prawie na miejscu.
Dobra.
Tylko mnie cofa.
No, są trochę lagi. Przez tego OBS-a, bo OBS to...
To jest
No ten OBS, który ja mam, to... No nie za dobrze jest. Laguje tak, że szok. Czasami. <clears throat> Dobra. Dobra.
na środeczek. Dojedziesz do końca i będziemy kończyć, nie?
Wiesz co? Tu jest taki fajne zakończenie odcinka. Wręcz przecudowne.
Miniaturę ci zrobić? Miniaturę ci zrobić?
No, zrób.
Z jakiego kąta? Takiego? Dobra.
O, takiego.
Zrobię o takiego. Takiego.
No, zrób. Zrób takie ładne, no.
Takiego.
Żeby ten bizon był.
Dobra, zrobiłem.
No i pięknie, nie?
Jeszcze ci z takiego zrobię. Takiego ci jeszcze zrobię. Poczekaj. No.
Odejdę, odejdę.
Dobra.
Dobra.
Jeszcze z takiego. O.
Ale długo się sypie, bym powiedział.
No. Dobra, ci zrobiłem. Takich o kąt.
Ile tam procent jest? Ile nie do tego. A już będzie końcówka.
0.
Dobra. Co, kończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę.
44% na tej przyczepie jest.
No, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co? Do następnego odcinka. Na razie.
Nara.
Cześć!